osiem minut po godzinie siódmej, a skoro o czasie mowa, to warto przypomnieć, że pięćdziesiąt dziewięć dni z niewielkim ogonkiem pozostało nam do Euro dwa tysiące dwanaście. To jest nasza chluba narodowa, duma narodowa.
Stadion.
Stadion na Euro dwa tysiące dwanaście, Stadion Narodowy oczywiście w Warszawie. A do Euro dokładnie pięćdziesiąt dziewięć, dziesięć i pięćdziesiąt dwie minuty, proszę Państwa.
I masz dokładny czas, pięćdziesiąt dziewięć.
A teraz przyjrzyjmy się konkretnemu jednemu zawodnikowi. Zawodnik, w którym pokładamy wielkie nadzieje, to oczywiście napastnik Robert Lewandowski, który w lidze, Bundeslidze, czyli w tej najwyższej lidze niemieckiej, fantastycznie sobie daje radę. W ostatnim meczu zdobył dwie bramki i został okrzyknięty jednym z najlepszych piłkarzy na globie.
On myśli, on myśli o tym, jaki on jest na boisku, a kobiety myślą o tym, jaki on może być prywatnie. On, czyli?
Robert Lewandowski, powtórzmy raz jeszcze.
No właśnie.
Kiedy dokładnie e, po raz pierwszy kopnąłeś piłkę? Tata zaszczepił?
Nie, właśnie tata był judoką <laughs> tak naprawdę i, i jakoś samo mi się tak to wzięło. Ja myślę, że na pierwszy obóz sam pojechałem w wieku ośmiu lat yy, ze starszymi chłopakami o dwa lata. Pierwszy raz wyjazd poza dom, poza, bez rodziców, więc na pewno początki były cięższe, ciężkie, ale tak naprawdę z biegiem czasu nie mogłem się doczekać kolejnego obozu i to było najlepsze chyba, co do dziś wspominam.
Najtrudniejsze momenty twojej kariery?
Najtrudniejsze, no myślę, że kontuzja, którą do-, doznałem, e, będąc w Legii Warszawa, chyba bodajże miałem wtedy siedemnaście lat. Musiałem po prostu sam dojść do tej formy, którą prezentowałem wcześniej i tak naprawdę też dzięki Zniczowi Pruszków, e, doszedłem do, do tego, do czego doszedłem.
No bo ze Znicza był już Lech, jeśli dobrze pamiętam.
Tak, tak. Ze Znicza właśnie, do Znicza poszedłem jeszcze będąc lekko kontuzjowany, gdzie tak jak koledzy patrzyli na mnie, to jeszcze w stu procentach nie biegałem poprawnie, bo jeszcze ta mięsień, który miałem kontuzjowany, nie był w stu procentach sprawny po prostu. No ale w Zniczu się odbudowałem, później przeszedłem do Lecha Poznań, no i z Lecha do Borussii, gdzie, gdzie gram do dziś.
Co byś e, powiedział właśnie tym młodym ludziom, którzy marzą, żeby być takim jak ty? Może to się tak, nie chcę w to uwierzyć, ale właśnie tak jest. Jak pytam, kim jest Robert Lewandowski, moim idolem.
No, na pewno miło takie rzeczy słyszeć, ale przede wszystkim, e, no, trzeba ciężko pracować na to i nawet jeśli coś się nie, nie wychodzi, nie udaje, jest wiadomo, że są ciężkie chwile, ja też takie przeżywałem, że nie wszystko szło tak, jak ja bym chciał po mojej myśli, to przede wszystkim nie można się załamywać.
Na jakie kolejne kroki? Nadal w Borussii, czy, czy już tutaj mamy jakieś plany ambitnie, no, może ambitniejsze, może nie ambitniejsze, ale skierowane na inny klub?
Znaczy ja powiem tak, no, z Borussii już jest mało drużyn, do których mógłbym odejść w Europie i na pewno na ten dzisiejszy dzień nie skupiam się na tym. Jeszcze mamy kilka meczy w lidze, są później Mistrzostwa Europy, jeszcze w międzyczasie, w międzyczasie gramy puchar, finał Pucharu Niemiec, więc jeszcze trochę do roboty jest do zrobienia. E, no ale zobaczymy, no na pewno mm, chciałbym też spróbować kiedyś, e, sił w innych ligach, ale nigdy nie można powiedzieć, czy, czy, czy będę.
Piłka nożna to poświęcenie?
Bardzo dużo, bardzo dużo poświęcenia, bardzo dużo wyrzeczeń.
I bardzo dużo pracy. Z jednej strony zawsze każdemu się wydaje, że jak życie piłkarza jest łatwe, ale tak naprawdę nie jest. Wiadomo, jak ktoś to kocha, no to są przyjemne rzeczy. No ale jednak presja, oczekiwania są też ogromne i nie tylko fizyczne przygotowania, ale psychiczne też jest bardzo istotnym elementem właśnie w tym sporcie.
I dieta.
I dieta również, tak.
Jak to wszystko godzisz? E, praca w Bundeslidze, rodzina w Polsce, dziewczyna w rozjazdach, z tego co wiem. Jak to wygląda?
E, znaczy no ja przede no narzeczona, narzeczona, z narzeczoną już, e, no Ania też trenuje karate, więc e, też ma sporo tych wyjazdów.
Narzeczona.
Ale no, jesteśmy młodzi, więc e, dajemy sobie z tym radę. Wiadomo, że nie jest łatwo. E, jak ja jestem tak jak w Polsce, to chwilę się e, też widzę, czy z rodziną, czy z bliskimi. Ania przeważnie też jest ze mną, więc też nie jest tak źle, że, nie, że też nie jestem ciągle sam.
Czego ci życzyć?
To zdrowia, szczęścia przede wszystkim, to chyba są najważniejsze rzeczy. No jednak, jednak zawsze, zawsze może być lepiej i, i myślę, że zdrowie jest najważniejsze, bo to jest bez zdrowia tak naprawdę no, nie osiągnie się tego, czego, czego by się chciało.
No i bez chyba silnego charakteru też.
No na pewno też.
<laughs> Aż się ciężko zrobiło. Dziękuję ci ślicznie za rozmowę.
Tak, Robert.